Wyobraźcie sobie kraj, w którym inflacja sięga 600%. W sklepach można kupić głównie ocet, a kolejki po podstawowe produkty ciągną się kilometrami. To nie jest opis państwa upadłego w odległej części świata, to Polska zaledwie 35 lat temu. Dziś ten sam kraj puka do drzwi grupy 20 najbogatszych państw globu, stając się gospodarczym tygrysem Europy. Przejście od gospodarki centralnie planowanej do kapitalistycznego czempiona to historia, którą światowe media, od The Economist po The Times, nazywają jednym z najbardziej spektakularnych sukcesów gospodarczych w historii nowożytnej. Jak to się stało, że Polska, startując z podobnego pułapu co Ukraina, wyprzedziła nie tylko ją, ale także kraje bałtyckie i wszystkie państwa byłego bloku wschodniego, stając się liderem regionu i globalnym graczem? I co dołączenie do grona najbogatszych gospodarek świata zmieni w życiu zwykłego Polaka? Witam Was na kanale Proste Finanse, gdzie regularnie opowiadamy o szeroko pojętej ekonomii oraz finansach w prosty i przystępny sposób. Jeśli więc chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na giełdzie i nie tylko, możesz zasubskrybować ten kanał. Zacznijmy od zobrazowania, z jakimi problemami Polska zmagała się świeżo po upadku komunizmu. Rok 1989 był dla Polski momentem, w którym upadał stary porządek, a zaczynał się nowy. Kraj przechodził z modelu gospodarki centralnie planowanej, gdzie państwo decydowało o produkcji, cenach i zatrudnieniu, na model kapitalistyczny, który był drastycznie odmienny. W 1990 roku przeciętny Polak zarabiał równowartość zaledwie 100 dolarów miesięcznie, a inflacja wystrzeliła do kosmicznych poziomów, niszcząc oszczędności obywateli. Rzeczywistość lat 90. była dla milionów Polaków bolesnym szokiem. Z jednej strony odzyskano wolność polityczną i paszporty, z drugiej nastał czas cywilizacyjnego wstrząsu i wszechobecnego lęku o jutro. Euforia po wyborach 4 czerwca 1989 roku szybko zderzyła się z wyzwaniami transformacji. Polska tamtego okresu przypominała plac budowy połączony z targowiskiem. Obok nowo otwieranych kantorów i kolorowych reklam zachodnich papierosów straszyły szare, przemysłowe cmentarzyska. Upadek wielkich zakładów pracy, które przez dekady dawały poczucie bezpieczeństwa, wywołał nieznane za komuny zjawisko – masowe bezrobocie. W PRL-u praca była obowiązkiem i prawem, a jej brak w nowym systemie stał się ogromnym problemem. Wskaźnik osób bez zatrudnienia, który w 1990 roku startował niemal od zera, już 4 lata później osiągnął prawie 17%, by w roku 2003 dobić do rekordowych 20%.
Całe regiony, szczególnie te oparte na państwowych gospodarstwach rolnych, PGR czy monokulturze przemysłowej, zostały odcięte od strumienia pieniędzy, popadając w strukturalną biedę. Aby wyrwać kraj z tej trudnej sytuacji, potrzebny był radykalny ruch. W styczniu 1990 roku wprowadzono tzw. Plan Balcerowicza, pakiet 10 ustaw, który stał się ekonomicznym wstrząsem. Cel był jasny: stłumić inflację, urealnić kurs złotego i zapełnić półki sklepowe. Reformy te dla wielu były szokiem. Z jednej strony dzięki uwolnieniu cen i restrykcyjnej polityce pieniężnej udało się zahamować galopującą drożyznę i ustabilizować walutę. Z drugiej strony mechanizm twardego budżetu doprowadził do bankructwa tysięcy państwowych gigantów, którzy nie potrafili odnaleźć się w nowej rzeczywistości. To właśnie wtedy narodził się polski kapitalizm oddolny. Skoro państwowe fabryki upadały, Polacy zaczęli brać sprawy w swoje ręce, masowo zakładając małe, prywatne przedsiębiorstwa, które z czasem stały się nowym silnikiem napędowym kraju. Symbolem tych zmian jest rok 1991, kiedy to w dawnej siedzibie partii komunistycznej otwarto giełdę papierów wartościowych. Początkowo notowano na niej jedynie 5 spółek, ale stanowiły one fundament rynku, na którym dziś operuje ponad 100 razy więcej podmiotów. Lata 90. były czasem bolesnej nauki rynku. Polska musiała poradzić sobie z ogromnym zadłużeniem zagranicznym, co udało się dzięki porozumieniom z klubem paryskim i londyńskim, redukującym nasz dług o niemal połowę. To otworzyło drzwi dla pierwszych poważnych inwestorów zagranicznych. Zamiast budować kolejne huty i kopalnie, zaczęliśmy stawiać na montownie, centra logistyczne i przemysł lekki. Choć bezrobocie wciąż było palącym problemem, gospodarka zaczęła nabierać masy mięśniowej. Polska powoli przestawała kojarzyć się wyłącznie z tanią siłą roboczą, a zaczęła być postrzegana jako stabilne miejsce do lokowania kapitału w sercu Europy. To był czas wielkiego sprzątania po PRL-u, przygotowujący nas do najważniejszego kroku w nowożytnej historii kraju. Tym krokiem i prawdziwym turbodoładowaniem dla gospodarki było wejście Polski do Unii Europejskiej 1 maja 2004 roku. To nie był tylko akt polityczny, ale przede wszystkim potężny impuls ekonomiczny. Polska zyskała dostęp do jednolitego rynku europejskiego, co oznaczało, że rodzime firmy mogły bez żadnych barier sprzedawać swoje towary od Lizbony po Berlin. W ślad za tym popłynęły miliardy euro z funduszy spójności. To dzięki nim Polska z kraju dziurawych dróg zmieniła się w gigantyczny plac budowy. Tysiące kilometrów autostrad, nowoczesne oczyszczalnie ścieków, rewitalizacja miast i unowocześnienie rolnictwa – to wszystko działo się na naszych oczach. Fundusze unijne zadziałały jak zastrzyk energii, który pozwolił nam biec w tempie, którego nikt w Europie się nie spodziewał. Wejście do UE sprawiło, że Polska stała się jedną z najszybciej rozwijających się gospodarek kontynentu.
Podczas gdy zachodnie kraje, jak na przykład Włochy, zmagały się ze stagnacją, nasz kraj notował nieprzerwany wzrost PKB przez niemal 3 dekady. Wyjątkowość polskiego modelu polegała na dywersyfikacji. Staliśmy się potęgą w eksporcie mebli, żywności, części samochodowych, a później także usług IT. Polska przestała być biednym krewnym, a stała się partnerem, który przeszedł przez światowy kryzys finansowy 2008 roku bez ani jednego kwartału recesji, zyskując miano Zielonej Wyspy. To właśnie ta odporność na wstrząsy i niezwykła pracowitość obywateli pozwoliły nam przeskoczyć w rankingach zamożności kraje takie jak Portugalia czy Grecja. Jednak to już przeszłość. Jaka czeka nas przyszłość? Jakie problemy stoją przed 20. gospodarką świata? Jednym z największych cichych zabójców naszego wzrostu jest dziś demografia. Polska mierzy się z prawdziwą demograficzną zimą. Starzejemy się w jednym z najszybszych temp w całej Unii Europejskiej. Kurcząca się liczba osób w wieku produkcyjnym to nie tylko statystyka, to realny brak rąk do pracy, który odczuwa już niemal każda branża. Szacuje się, że do 2050 roku polski rynek pracy może stracić nawet kilka milionów pracowników. To potężne uderzenie w system emerytalny oraz ochronę zdrowia. Bez zmiany paradygmatu ten ciężar może zdusić polską dynamikę gospodarczą. Kolejnym wyzwaniem jest tak zwana pułapka średniego dochodu. Przez lata byliśmy tanią montownią Europy. Dziś ten model się wyczerpuje. Polski pracownik stał się droższy, co jest powodem do dumy, ale stawia nas w trudnym położeniu. Nie jesteśmy już wystarczająco tani, by konkurować z Indiami czy Wietnamem, a wciąż nadrabiamy dystans do Szwajcarii czy Niemiec w sektorze wysokich technologii. Aby Polska utrzymała się w gronie G20, musimy postawić na własne innowacje, patenty i globalne marki. Rozwój musi opierać się na wspieraniu rodzimego ekosystemu, od biotechnologii po sztuczną inteligencję, tak aby to polskie firmy dyktowały warunki, a nie tylko dostarczały komponenty. Kolejnym fundamentem jest niezależność i tania energia. Polska stoi przed największym wyzwaniem inwestycyjnym od dekad – transformacją energetyczną. Budowa elektrowni jądrowych i rozwój sieci przesyłowych to kwestia przetrwania naszego przemysłu. Tanie zasilanie to krwiobieg nowoczesnej gospodarki 4.0. Wreszcie musimy ograniczyć zjawisko drenażu mózgów. Państwo inwestuje miliardy w edukację specjalistów, którzy po dyplomie często wyjeżdżają na zachód. Aby ich zatrzymać, nie wystarczą same podwyżki. Potrzebujemy ekosystemu badawczego, który pozwoli realizować światowej klasy projekty nad Wisłą. Kluczowe jest budowanie pomostów między nauką a biznesem, by polskie pomysły były komercjalizowane tutaj, a nie sprzedawane zagranicznym korporacjom za ułamek wartości.
Jak widzicie, Polska przebyła w ciągu 3 dekad drogę, która większości państw zajmuje stulecia. Jednak bycie w elicie to nie tylko prestiż, to przede wszystkim konieczność ciągłej ewolucji. Nasza giełda wciąż musi przebić szklany sufit niskich wycen i politycznej zależności, by stać się prawdziwym motorem innowacji. Jednak co dołączenie do grona najbogatszych gospodarek świata zmieni w życiu zwykłego Polaka? Jeśli uda nam się pokonać problemy, o których mówiłem, to dla przeciętnego Kowalskiego awans do ekonomicznej elity będzie czymś znacznie więcej niż obserwacją zdjęć naszych polityków na szczytach G20. To przede wszystkim fundamentalna zmiana w portfelu i stylu życia. Po pierwsze, wejście do grona najbogatszych oznacza wzrost siły nabywczej. Gdy polska gospodarka staje się wysokomarżowa, a nie jedynie montażownią dla okolicznych krajów, wynagrodzenia zaczną jeszcze szybciej doganiać te zachodnie, co sprawia, że dobra luksusowe, elektronika czy wakacje za granicą stają się relatywnie tańsze względem naszych zarobków. Po drugie, to całkowita redefinicja rynku pracy. Bycie w elicie oznacza, że przestajemy rywalizować o inwestycje niskimi kosztami pracy, a zaczynamy przyciągać projekty wymagające wysokich kwalifikacji. Dla zwykłego pracownika oznacza to dostęp do lepiej płatnych, ciekawszych stanowisk czy nowoczesnego przemysłu, gdzie liczy się intelekt, a nie tania roboczo godzina. Po trzecie, bogatsze państwo to wyższa jakość usług publicznych. Przy większym PKB i wyższych wpływach do budżetu Polska może pozwolić sobie na standard ochrony zdrowia, edukacji i infrastruktury, który dotychczas znaliśmy tylko z wycieczek do Niemiec czy Skandynawii. To także większe bezpieczeństwo geopolityczne. Bogaty kraj to kraj z nowoczesną armią i silnymi sojuszami gospodarczymi. Wreszcie to zmiana psychologiczna i prestiżowa. Polski paszport i marka Made in Poland nabierają wartości. Przestajemy być emigrantami szukającymi lepszego życia, a stajemy się obywatelami kraju, który dyktuje warunki. Krótko mówiąc, dołączenie do najbogatszych to przejście z etapu dorabiania się na przetrwanie do etapu budowania stabilnego dobrobytu dla pokoleń. Jednak przed nami wciąż stoi największy test sprawności państwa. Musimy wygrać wyścig z demografią, zabezpieczyć przyszłość tanią energią z atomu i zatrzymać w kraju najbardziej błyskotliwe umysły. Sukces, który zbudowali nasi rodzice, musi teraz zostać podparty mądrą strategią. Polska u progu 2026 roku nie jest już uczniem. Staliśmy się krajem, który sam może wyznaczać trendy. Dziękuję Wam za wspólną podróż. Jeśli ten materiał pomógł Wam lepiej zrozumieć naszą sytuację, zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu, czy Waszym zdaniem Polska jest gotowa na G20. Nie zapomnijcie o subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku.